Głównie podczas spotkań derbowych, gdzie powstrzymywał pan i Runehauta, i Tomasza Golloba, chyba zjednał pan sobie w 100% tutaj zielonogórską publiczność.
Klimat, jaki tutaj panował już wtedy, <clears throat> bardzo mi odpowiadał. Wszyscy wiedzieliśmy, o co jedziemy. Znakomita nasza publiczność to na pewno dla wszystkich, którzy tutaj docierają do tego klubu jako zawodnicy, jest na pewno wspaniałe i to jest też taki magnes, który ich tutaj przyciąga.
A jak informację o tym, że nie ma dla niego miejsca w tym sezonie, przyjął Sasza Loktajew?
No, bez entuzjazmu, nazwijmy to, aczkolwiek no, zrozumiał sytuację, jaka zaistniała. Ja proponowałem nieco też inną drogę rozwiązania tego problemu, abyśmy mogli go przy możliwościach regulaminu wypożyczyć jako instytucję gościa.
Czy istniała w ogóle taka koncepcja sprowadzenia Zengiego do pary z Saszą Loktajewem, bo oni wtedy idealnie by w KSM-ie pasowali we dwójkę?
Niewielka.
Niewielka taka koncepcja, tak? Czyli praktycznie rozmów nie było na ten temat.
Wydaje mi się, że rozmowy z Jarkiem były tak zaawansowane, że tam ta koncepcja padła.
W trakcie sezonu skrytykował pan Adama Strzelca na łamach mediów, czyli to dosyć poważne zarzuty. Po tych chyba jego nieudanych wojażach w meczu o trzecie miejsce, po sezonie chyba pan podtrzymuje swoje zdanie na temat Adama.
No, wyniki mówią same za siebie.
Dobra.